Siemaneczko, z tej strony oczywiście Kazumi i witam was w kolejnym odcinku z aktualizacji, oczywiście od Star Stable.
I might put a flexing on a nigga like I might tell him, girl, you cute for ballin' that shit. Standing on the table, rose, rose.
Dzisiaj rozpoczyna się już trzeci tydzień obozu westernowego. Do gry doszły dzisiaj jakieś nowe stroje westernowe, ale oprócz tego mamy jakąś misję z psem Atlasem oraz kotem, którego nazwę <laughs> nie za bardzo umiem wypowiedzieć. Kerfufle, okej. Czy Kerfafel, w sumie nie wiem jak to przeczytać, ale mniejsza. Mamy z nimi misję gdzieś tam w dziczy i musimy ich jakby poszukać, więc to też będzie trochę misja, ale jakoś ogarniemy sytuację. A za tydzień, moi drodzy, będzie już ostatni tydzień, czyli czwarty, by wziąć udział w obozie Dziki Zachód. Tym razem plaża Fortu Pinta dostanie na stałe własny wyścig, czyli będziemy mieć nowy wyścig na plaży Fortu Pinta. Także już nie przedłużając, zapraszam do aktualizacji. I oczywiście chciałabym pozdrowić moich ostatnich 5 subskrybentów, którzy aktualnie Wam się tutaj na ekranie wyświetlą, oraz wszystkich moich kochanych wspierających. Okej, ogólnie z tą blondynką tak wyszło w sumie, dlatego że już tam wczoraj wieczorem kupiłam sobie właśnie nowego koniucha i jest to dokładnie Rain, czy inaczej też Rosa, właśnie z Mustanga z Dzikiej Doliny, bo bardzo mi się ten koń podobał. I że będę robiła matching właśnie z tą klaczą i ogólnie ze Spiritem, no to przyda się, ale tego dowiecie się niedługo, jak to będzie. Dobra, w takim razie najpierw sobie może zobaczmy ten nowy outfit, co jest, więc idziemy do sklepu zobaczyć. Powiem wam, że prawie 43 FPS miałam. Wow, to dużo. 35, 41, wow. 43. <laughs> Jak na takie lagi, gdy jest aktualizacja, to naprawdę korzystnie. Dobra, wbijamy do sklepu. O, kurczaki! Ale ładne to jest. To jest bardzo ładne. I to. Dobra, będę musiała sobie kupić znowu to, co wszystko. W sensie czapkę zazwyczaj kupuję, bo tak, spodni nie lubię, wiadomo, ale czapa jaka w ogóle ładna jest, to też jest bardzo ładne to. Dobrze, że zbieram szylingi i mam z czego żyć, w sensie za szylingi, bo nie lubię tak marnować teraz starcoinsów, dlatego też jestem przygotowana na to, że mogę właśnie za szylingi kupić. Także dobra, mamy taki nowy strój. O, mamy taki zielony teraz. Też jest bardzo ładny. Ty, ładny, ładny. Także dobra, mieliśmy taki wariant czarny. Tu mamy taki właśnie ciemny, zielony, też bardzo ładny. Za żetony. Kurczę, <laughs> ja tu zbieram żetony, ale nie patrzę, że tak mam mało, ale dowiecie się, dlaczego też mam tak mało. W filmie, który będzie dokładnie jutro o 12, tak w razie czego. <laughs> Dobra. W każdym razie mamy takie nowe rzeczy. Co tam jeszcze w ogóle nowego? Ja tak, mam w ogóle 6000 samorodków złota, gdzie ja zbieram, <laughs> żeby było 10 tysięcy.
Więc ja tutaj też się ustawiam, żeby było za rok. Też coś. No ale dobra. <clears throat> Gdzie my możemy szukać tych zwierzaków? I tu jest w ogóle też kilo, jakby ktoś potrzebował. I teraz tak, piesek. Nie wiem, jak ja mam wziąć to zadanko w ogóle. Czy da się to zadanko jakoś... Uciekamy. I tu jest właśnie też skrzynka w razie czego, więc tak... W sumie mogę wam podać i skrzynki, jeśli macie ochotę, to jak najbardziej to była pierwsza. <laughs> Że właśnie mogę wam pokazać też te skrzynki, bo ten odcinek nie będzie jakiś taki super ekstra wypasiony oraz pewnie długi. O, przy okazji tutaj są konie, więc mogę wam pokazać i konie, i skrzynki, tak też jak będę jechała, więc no, tutaj był pierwszy koniuk w razie czego. Teraz lecimy po drugą skrzynkę, która będzie gdzieś tutaj. Tak, jak myślałam, tutaj jest druga skrzyneczka, że właśnie blisko wjazdu do Mistfall. Także mamy kolejną skrzynkę. Okej, skrzynka jeszcze powinna być... O, tutaj jest, dobra. Właśnie w tej budce tutaj. Czy przy budce do wędkowania. Dobra, tutaj na szczęście można bez problemu wziąć tą skrzynkę, bo jest tutaj piknik, nie? Znowu. Wczoraj akurat też było, ale dobra, mamy drugą skrzynkę. Teraz lecimy dalej. Okej, to mamy kolejnego konia. I właśnie, tu jest kolejny koniu dzisiaj. Tutaj właśnie przy buntownikach. Teraz lecę po kolejną skrzynkę, tak szczerze mówiąc, ale wam też powiem, że już wiem, jak zdobyć tego pieska oraz gdzie jest kot. Wszystko już wiem. Więc też właśnie w międzyczasie zbieramy żetony, bo tutaj trzeba mieć 80 żetonów, ale to się dowiecie też dlaczego. Więc sobie też tutaj zbieram, robię wyścigi i tak dalej. O, tutaj też widzę, że jest kolejny koniuch, bo akurat jechałam po kolejną skrzynkę, więc tu jest też, o, kucyk właśnie pod mistrzostwami. Ale tutaj też będzie skrzynka, która będzie tutaj dokładnie przy którymś z tych drzewek, gdzie już kiedyś była. O, dobra, tu jest wilk. A super, że nie <laughs> zauważył, więc tu jest kolejna skrzynka. Ja przy okazji może sobie jeszcze to wezmę, chociaż nie wiem, czy mi tutaj wilk nie zauważy. Łe, na chillu. Dobra. W takim <laughs> razie mamy już czwartą skrzynkę i zostanie nam jeszcze skrzynka piąta, która będzie już u wilków. Tutaj sobie jeszcze weźmę. O, dla levelu konia. No dobra, w takim razie teraz lecimy już po piątą skrzynkę i w międzyczasie jeszcze pokażę wam, gdzie są pozostałe dwa konie. Znaczy w sumie jeden koń, przepraszam, jeden koń, że nam został, myślałam, że dwa. Więc będzie jeszcze jeden koniuch i jedna skrzynka. Ale mam odstraszacze na szczęście. I tutaj mamy skrzynkę. Dobra, czyli to jest nasza piąta skrzynka.
A teraz lecimy jeszcze po tego koniucha, tylko nie wiem, gdzie on może być. Może gdzieś będzie blisko tutaj. Więc generalnie nawet nie musicie jakby też mieć zdjęć, mieć kordów czy coś. Po prostu też mieć taką trasę, gdzie sobie szukacie albo też skałek i przy okazji możecie sobie takie różne miejsca zajrzeć, gdzie możecie właśnie znaleźć skrzynki czy konie, bo to nie są jakieś skomplikowane miejsca. Czasem właśnie są, jeśli chodzi o skrzynki. Ale to na moim Discordzie możecie zobaczyć, bo tam zawsze dzielimy się takimi informacjami właśnie gdzie są konie i skrzynki, więc też bardzo polecam. Ogólnie z tego, co mi wiadomo, to też właśnie znalazłam informację o tym, że koń arabski będzie w tym samym miejscu, co właśnie kucyk Cinquecento i on będzie pod mistrzostwami, czyli najpierw musi robić reloga, po czym logujecie się, no wiecie, o, to jest w ogóle klucz, wezmę sobie. Logujecie się jeszcze raz do gry i tam, gdzie był właśnie kucyk, czyli pod mistrzostwami Jadowego Gaju, tam będzie koń arabski jeszcze, czyli czwarty koń, no bo teraz się też dowiedziałam właśnie o tym. Po prostu trzeba zrobić reloga i tam będzie koń arabski. Bo aktualnie go nie mam, jak widzicie, i tak to wygląda. Także dobra, ja odprowadzam te konie. Mamy już troszkę żetonów, także będę mogła już wam powiedzieć, o co kaman. I tutaj też powinien gdzieś być ten kotek tak ogólnie. Generalnie jeśli chodzi o kota, to kotek jest tutaj. Pyk. I generalnie nie wiem, o co tutaj chodzi. Co trzeba zrobić, żeby go... Może trzeba odstrzelić wszystkie wilki. Generalnie trzeba dla tego kotka znaleźć jakąś kamizelkę i pytanie, gdzie ją znaleźć, nie mam pojęcia. No musi też być gdzieś blisko, tak szczerze mówiąc, chociaż nie mam pojęcia naprawdę, gdzie może być kamizelka. Ale wtedy odblokuję, wiecie, jakby... Ale też wtedy ten kotek będzie odblokowany i będziemy mogli sobie go zdobyć. A dobra, ja już teraz przejdę do tego pieska, bo do pieska już wiem wszystko. Tylko z tym kotem niestety nie wiem. Tylko wiem, że trzeba tutaj zrobić kamizelkę i wtedy będziecie mieć tego kotka, nie? Też i generalnie jakoś tak go tutaj kliknąć. <laughs> To ciekawe. Generalnie do pieska jest potrzebne właśnie 80 żetonów, ileś tam złota. A przy okazji, czekaj, czy ona będzie chciała kilofu? A, dobra, czyli kilof jest akurat w tej niedźwiedziej jaskini, także na spokojnie możemy sobie go też wziąć, bo tam akurat jadę, znaczy zaraz tam pojadę. Ale na początek jeszcze tutaj chciałabym pokazać, jak zrobić pieska, bo wiem, że trzeba mieć maskę, a maska jest przy buntownikach, dokładnie gdzieś tam za buntownikami, więc gdzieś tutaj będzie, moi drodzy. Ona będzie, o tutaj jest. Ale w ogóle powiem wam, że jest strasznie mała ta maska, że ja bym prawie jej nie zauważyła tutaj. Jakby strasznie to zobaczcie, nie? Malutka maska buntownika. Także to już mamy.
I to chyba będzie na tyle. Czy musimy mieć jakiś klucz jeszcze? Ale teraz się w sumie dowiemy, bo szczerze to nie wiem, ale chyba mamy wszystko, co jest nam potrzebne. Teraz wam już wytłumaczę, jak zdobyć pieska. Trzeba wszystkie tutaj niedźwiedzie odgonić. Ja akurat tam ostraszacza kupiłam specjalnie, o, jeszcze przy okazji jest klucz. Więc no, trzeba odgonić miśki. I teraz możemy zdobyć tego psiaka. Nam się tutaj wyświetli i musimy mieć tak, jeden odstraszacz, maskę, którą zdobyliśmy przed chwilą, dokładnie też wam pokazywałam, także wszystko wiecie, 300 złota oraz właśnie 80 żetonów, także uwaga, mam już pieska, jej nowy psiak, uwielbiam teriery. Czy będę chciała kota? Nie wiem, ale już wam też tłumaczę, jak zdobyć kota, bo nie każdy to wie. I teraz wam się, uwaga, przyda koń do zaganiania, czyli już wam tłumaczę, o co chodzi. Tak jak wam mówiłam, Arab się odnowi dopiero po relogu, więc teraz akurat jest idealna okazja, także nie róbcie, wiecie, że wszystkie konie weźmiecie, bo jeden wam się koniecznie właśnie do tego przyda, także idealnie, że ja się w ogóle o tym dowiedziałam teraz, też tutaj od dziewczyn, także naprawdę polecam wejść na mojego Discorda, na serwer, bo tam naprawdę jest mega pomocnie i wszystko. Czy mam już ten kill-off? Nie, dobra, to dobra, <laughs> ten kill-off sobie później tam wezmę. On tam był właśnie w jaskini też, nie? Także no. Ja już polecę po tego konia. Okej, tutaj właściwie jest Arab, jednak nie jest tam pod CS-ami, tylko jest tutaj, więc tak trochę dziwnie, ale dobra. W każdym razie, bierzemy sobie takiego konia i teraz musimy jechać do tego kota, który jest w sadzie. Dobra, i teraz właśnie tego konia tutaj trzeba przyprowadzić. No i możemy tego kotka już tutaj sobie obczaić i tak. Tutaj oczywiście też <laughs> 8 żetonów, 300 złota, przynęta oraz kamizelka. I kamizelka gdzieś jest, tylko też nie mam pojęcia gdzie. Ale w ogóle te rzeczy są też strasznie małe, no ale przynajmniej wiecie, co trzeba zdobyć, no gdzieś ona jest, chyba że zaraz się dowiem, to bym mogła wam powiedzieć, jak, gdzie, co. I teraz też, okej, już się dowiedziałam w sumie, jak tego kotka tutaj mieć, w sensie gdzie jest jeszcze ta kamizelka. Także no, pozdrawiam mój serwer, najlepszy na świecie. I kamizelka już wam pokazuję dokładnie, gdzie jest. I pamiętajcie, żeby ten koń był przy was, bo inaczej tej interakcji tutaj nie będzie, nie będziecie mogli na niego kliknąć. Także to jest ważne, żeby ten koń tutaj był, no nie? Okej, i teraz już wam pokazuję, gdzie jest dokładnie kamizelka. Jak ja na razie tego kotka nie kupię, znaczy nie wymienię. Nie wiem, czy będę chciała go wymienić, ale może go wymienię na razie, skupiam się na tym, żeby też zbierać dużo złota właśnie. I no, bo ile mam aktualnie? No będę miała tam jeszcze z 20 może. Może 30 dobiję, zobaczymy jeszcze <laughs> dzisiaj. Ale no, kamizelka, moi drodzy, dla kotka znajduje się dokładnie tutaj. Także fajnie też, że trochę poświęciłam w sumie czasu. O, tu widzę, że już ludzie się zebrali tutaj, więc tutaj pewnie gdzieś... O, jest tutaj. Tutaj sobie leży kamizelka, bierzemy.
I będziemy mogli tego kotka sobie teraz wymienić na spokojnie. Także mam nadzieję, że wam też pomogłam, bo ja też właśnie doszukiwałam się tutaj rzeczy i troszkę czasu poświęciłam jednak, żeby ten film bardziej tutaj nagrać. Też wam pokazałam skrzynki oraz gdzie są konie w ogóle. No i oczywiście odwdzięczycie się tutaj łapeczką w górę, oczywiście <laughs> subskrypcją, jeśli jeszcze mnie nie subujecie i to w ogóle się makumi. I właśnie dzwoneczkiem, żeby być zawsze na bieżąco. Także no, to by było na tyle z tej aktualizacji. Pochwalcie się, czy udało wam się któregoś zwierzaka już zdobyć. Ale w razie czego ja tutaj wam wszystko powiedziałam, jak, gdzie co zdobyć, co zrobić i gdzie te zwierzaki są, także no, mam nadzieję, że wam to bardzo pomogło. Także trzymajcie się i do następnego!